Witamy Was, kochani. Kilka słów o tym, kim jesteśmy i gdzie obecnie się znajdujemy. Jesteśmy teraz w Kenii, na przedmieściach miejscowości Webuye. E, jesteśmy, tworzymy, jesteśmy założycielami tutaj razem z Julitą e, Fundację, Fundacji Zwycięzcy w Polsce. Cztery lata temu po raz pierwszy przyjechaliśmy tutaj do, e, do Afryki, do Kenii i mieliśmy okazję zobaczyć sytuację, e, jaka panuje. E, Niedługo potem założy-, zarejestrowaliśmy Winners Foundation Kenya, czyli podmiot, który ma tutaj budować dom dziecka na początku, a później kolejne domy dziecka i szkoły na terenie Kenii i Afryki. Dzisiaj mamy ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Chcieliśmy pokazać Wam, co do tej pory udało nam się zrobić. To jest dom, który na przestrzeni tego roku udało nam się wybudować. Jesteśmy teraz na takiej etapie, że chcemy jak najszybciej ten dom wykończyć, aby jak najwięcej dzieci mogło w nim zamieszkać. Przez te cztery lata opiekujemy się piątką dzieci, natomiast ten dom sprawia nam możliwość do tego, aby zdecydowanie zwiększyć tą skalę. Za chwileczkę oprowadzimy Was szybciutko po, po jego układzie i po pokojach. Natomiast co już wiemy? Wiemy, że może tu mieszkać dwadzieścioro dziewczyn. Przede wszystkim dziewczyn, dlatego że małe dziewczyny w Kenii, takie, które, które są bezdomne, żyją w fatalnych warunkach i są narażone na ogromne niebezpieczeństwa. Dzieci, którymi się opiekujemy w tym momencie, to były dzieci, które realnie mieszkały na ulicy, porzucone przez rodziców lub ci rodzice po prostu zmarli. Aby ochronić je przed gwałtami, aby ochronić je przed możliwością, nie wiem, dzikiego, dzikiego życia, chcemy stworzyć jak największej liczbie tych dzieci warunki. To, czego potrzebujemy od Was dzisiaj i o co apelujemy, dzisiaj nie prosimy o lajki. Dzisiaj prosimy o Wasze pieniądze. Jesteśmy tutaj jeszcze przez dwa tygodnie. Chcielibyśmy jak najwięcej skończyć prac, które, które są tutaj jeszcze potrzebne do zrobienia, aby około dwudziestu dziewcząt mogło tutaj zamieszkać. Potrzebujemy jeszcze około pięćdziesięciu tysięcy złotych. To jest ta kwota, którą potrzebujemy, aby wykończyć ten dom całkowicie, aby mógł funkcjonować.
Aby dziewczyny mogły się wprowadzić i aby mogły tutaj zamieszkać, żeby mogły spokojnie chodzić do szkoły, żeby mogły mieć swój dom i pełną taką opiekę, jaką chcemy im dać. I chcemy Was zaprosić na krótki spacer z nami po tym domu. Nie jest jeszcze wykończony w środku. W tym będziemy prosić Was o pomoc, o Wasze finanse, żebyście nam pomogli. A teraz idziemy na krótki spacer.
Jeszcze tylko dwa słowa, kochana, jeśli pozwolisz. E, tak naprawdę prosimy Was po pierwsze o pieniądze, po drugie też o udostępnianie. Chcemy, żeby część z Was zna nas doskonale, ale część widzi po raz pierwszy. Chcielibyśmy, żeby ta informacja trafiła do jak największej grupy ludzi w Polsce i była udostępniana na wszelkich mediach społecznościowych, żeby każdy miał możliwość wesprzeć jakąkolwiek kwotą, jak również dać szansę tym dzieciom na lepsze życie.
Idziemy. Zapraszamy Was do środka. Jesteśmy na naszej działce, którą kupiliśmy tutaj prawie chyba już cztery lata temu. Tutaj ogrodzona jest tylko część.
Teraz pokażemy Wam, e,
Pozostała duża część, sięgająca aż tam do drzew, do drogi, to jest również nasza część działki. Tutaj, gdy już wprowadzą się dziewczynki, na tamtej części działki będzie można uprawiać różnego rodzaju rośliny. Będziemy mieli tutaj też krowę własną. To są bardzo przydatne i korzystne rzeczy, które można tutaj mieć w Kenii. Dzieci też się uczą tego, co jest tutaj bardzo potrzebne, czyli tego, żeby umieć się zająć zwierzętami, żeby umieć zająć się krowami.
to jest Kennedy, który jest dyrektorem e, naszej fundacji tutaj na miejscu w Kenii. To on, kiedy nas nie ma, pilnuje, aby sto procent środków, które są zgromadzone, wydawane były na, na ten cel i to też chcemy Wam tutaj zagwarantować, że sto procent tego, co przekażecie na ten cel, zostanie wydatkowane dalej e, na ten dom. To on pilnuje tutaj pracowników, on nadzoruje i on ma wielkie serce również dla tych dzieci, z nim działamy na stałe.
I to wielki nasz przyjaciel, któremu ufamy i znamy jego serce. Idziemy do środka. Come, Kennedy, with us to show them everything what is inside. Wchodzimy tutaj na werandę. Pierwsze takie pomieszczenie, na które możemy wejść. Tu będzie weranda, będą też jakieś stoliki, takie rzeczy, gdzie można sobie posiedzieć, gdy pada deszcz, zostawić ubrania, buty, bo tutaj w Kenii jak pada deszcz i drogi płyną i wszystko jest brązowe i żółte od błota, to tu na pewno można zostawić część rzeczy, taki magazynek, miejsce, gdzie można nawet zjeść, kiedy jest ciepło, jakiś posiłek, czy po prostu pobyć razem. Idziemy do środka. Kennedy, we follow you.
Yes.
Tutaj mamy pierwsze miejsce, taki nasz polski salon, można powiedzieć.
Living room.
Tu będzie stół, będzie sofa, kanapa, dziewczynki będą miały tu też swój telewizor, będą tutaj mogły usiąść, odpocząć po szkole, pobawić się razem, pobyć. Takie wspólne, wspólne domowe pomieszczenie.
Teraz zapraszamy do kuchni.
Tak, zapraszamy do czegoś, co nazywamy sercem całego domu.
Tutaj mamy kuchnię. Jak widzicie, jeszcze niewykończona, ale mamy nadzieję, że niebawem będą tutaj znajdowały się sprzęty i będzie to rzeczywiście serce, serce domu, które będzie radowało dziewczynki.
Tu będą blaty. Zlew już mamy, dodatkowe drzwi wejściowe.
Pokażemy Wam teraz sypialnię, czyli pokoje, w których dziewczyny będą
Pierwsza sypialnia dziewczynek.
urzędowały, będą się uczyć.
Tu będą łóżka, będą biurka. W swojej wyobraźni możecie już tak naprawdę widzieć miejsca, które meblujemy. Łóżka będą też piętrowe. Dzięki temu możemy mieć więcej dzieci. One tu będą się uczyć, będą nocować.
Zapraszamy Was dalej.
Idziemy do kolejnego pokoju dziewczynek.
Jedna z toalet. Jedna z toalet tutaj.
Po drodze mijamy toalety, zawsze są też zlewy w różnych miejscach, jest dużo kurzu na zewnątrz, więc zawsze dzieci muszą mieć dostęp do tego, żeby mogły skorzystać z umyć ręce.
Kolejna sypialnia.
Kolejna sypialnia dziewczynek, troszkę mniejsza niż tamta, bo też chcemy, żeby było tak, że jeżeli są dziewczynki starsze i młodsze, żeby mogły być w różnych pomieszczeniach, bo też potrzebują różnego czasu do tego, żeby się uczyć.
To bardzo ważne.
Więc wszyscy wiemy, ci, którzy mają dzieci, to też będą tym bardziej rozumieli takie rzeczy.
Dom jest duży, więc oprowadzimy Was stosunkowo szybciutko.
Idziemy,
Będziemy pokazywali później wszystkie zmiany, które następują. Tu jest kolejny pokój.
idziemy do kolejnej sypialni. Tu będzie kolejna sypialnia.
I zapraszamy do kolejnej.
Kolejne dziewczynki będą miały tu swoje miejsce. Idziemy dalej do drugiej części domu.
Kolejna sypialnia.
Tu wchodzimy, mamy kolejną sypialnię. Sypialnie są podobnych rozmiarów, to są bliźniacze pomieszczenia.
I druga kuchnia, ponieważ liczymy się z tym, że mogą być przygotowywane różne, różne potrawy w różnym wieku też dla dzieci. Kolejna część do dzienna.
Taka dzienna, kolejna dzienna taka część z wyjściem na werandę, żeby tutaj mogły przebywać też dzieci.
I kolejne dwie sypialnie jeszcze w trakcie prac, więc Wam tylko pokażemy. Nie ma dzisiaj tutaj pracowników, ale prace się toczą.
Tu jest pierwsza.
I zapraszamy w kolejną łazienek i kolejna,
Łazienka po drodze i kolejna, ostatnia sypialnia.
kolejna sypialnia.
Duża sypialnia z oknem na nasz ogród. Jak się wygląda przez okno, to do końca to jest też nasz tutaj teren.
Kochani, więc tak naprawdę to, o co prosimy w tym momencie, nie prosimy tak naprawdę w imieniu własnym, a prosimy w imieniu tych dzieci, które po prostu oglądamy na ulicach i gdzie serce miejscami pęka. Chwytajcie za telefony, chwytajcie za komputery, róbcie przelewy, udostępniajcie. Dziękujemy za każdą kwotę. Możecie wiedzieć, że jesteście częścią tego projektu.
Zbudujemy to razem, zbudujemy to też dzięki Waszej pomocy i będzie tutaj słychać śmiechy i gwar dzieciaków.
Dzięki.
Dzięki bardzo.